Cześć, Jan Garbacz, witam Was i zapraszam w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się klasycznym kabrioletem z Włoch, który bazował na hicie sprzedaży, ale ten samochód, który stoi koło mnie, też był z pewnością hitem i wytwarzano go blisko dwadzieścia lat, gdzie zdobył bardzo dużo klientów zarówno w Europie, jak i za oceanem. Fiat sto dwadzieścia cztery Spider, egzemplarz, który stoi koło mnie, jest już sygnowany marką Pininfarina, ponieważ pochodzi z końca produkcji. Skąd nazwa Pininfarina, dlaczego ona wyparła Fiata, o tym dowiemy się później. Na razie spójrzcie na design tego samochodu, który właśnie za który odpowiada firma Pininfarina, a konkretnie jeden z jej projektantów, Duńczyk, Amerykanin duńskiego pochodzenia, Tom Tjaard, człowiek, który właśnie zaprojektował to dzieło sztuki na kołach. Zwróćcie uwagę, jak on pięknie wygląda. Kiedyś marzyłem o takim samochodzie, dzisiaj też marzę, ale obawiam się, że ten samochód pozostanie tylko w kwestii marzeń, zwłaszcza że garaże buduje, buduje się z betonu, a nie z gumy. No ale przynajmniej parę chwil będę mógł spędzić przy tym samochodzie i podzielić się z Wami wrażeniami, a naprawdę jest czym. Wróćmy do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Wtedy Fiat zaprezentował model sto dwadzieścia cztery. Samochód w naszej części Europy znany przede wszystkim jako Łada dwa jeden zero jeden, ale ten samochód zdobył bardzo dużo uznania w świecie motoryzacyjnym, stał się samochodem roku sześćdziesiątego szóstego, a licencję na ten samochód sprzedano do tak wielu krajów, że mógłbym opowiadać przez miesiąc o krajach, które kupiły licencję i jakie z tego wariacje wyszły. Były to między innymi takie kraje jak Hiszpania, czy Turcja, czy Indie, ale to pomińmy, może kiedyś uda nam się jeszcze opowiedzieć o Fiacie sto dwadzieścia cztery. Na razie skupmy się na wersji Spider, która, tak jak powiedziałem, została zbudowana przez firmę Carrozzeria Pininfarina, zaprojektowana. Tom Tjaard, który zaprojektował ten samochód, wsławił się projektem Corvetty, yy, prototypem Corvetty, który jednak nigdy nie wszedł do produkcji, bo choć auto było naprawdę ładne, to jednak stwierdzono, że w ogóle nie oddaje ducha amerykańskiego snu dla ludzi, którzy chcieli mieć samochód sportowy. Ale jednak dostrzeżono jego geniusz, Włosi to dostrzegli i powiedzieli: żeby zaprojektował samochód dla koncernu Fiat. Amerykanin nie był tutaj od rzeczy, dlatego że ten samochód miał być sprzedawany także na rynku amerykańskim, który wtedy chłonął produkty z Europy i był bardzo ważnym rynkiem właśnie dla takich firm jak Fiat. Tym bardziej, że sprzedaż trzeba było dywersyfikować, a Fiat sto dwadzieścia cztery był naprawdę światowym samochodem. Spójrzcie na te lampy takie okrągłe, tutaj idzie ta linia, zwęża się do wlotu powietrza. Wszystko jest piękne, po prostu piękne. Przypomina trochę Datsuna dwieście czterdzieści Z, przypomina konstrukcje angielskie, bo konstrukcje angielskie konkurowały z nim właśnie na rynku Stanów Zjednoczonych, który był głównym, nie oszukujmy się, głównym rynkiem zbytu dla tego samochodu. Zwróćcie uwagę na linię boczną tego samochodu. Tutaj reflektor okrągły, więc błotnik jest okrągły. On się powoli wypłaszcza jak krzywa zachorowań w lecie i tu już jest całkiem inny motyw, ale to tak płynnie przechodzi. Te klamki, widzicie, też są piękne, są nieszablonowe. To nie jest jakiś wzór, który był stosowany we wszystkich Fiatach, tylko po prostu wszystko było zrobione od A do Z dla tego samochodu, przynajmniej na zewnątrz. Ta linia tak schodzi już zupełnie inaczej, wszystko to jest takie płynne. Popatrzcie, tu w kształcie takiego trójkąta. Z drugiej strony, gdybyście się przyjrzeli, to też jest takie podcięcie pod ujemnym kątem. Nawet uchwyt do podnoszenia klapki, pod którą znajduje się wlew paliwa, też jest taki trójkątny. Wszystko ze sobą świetnie jest zgrane, koresponduje jak zakochana para dwadzieścia czy pięćdziesiąt lat temu listownie. I w tym samochodzie też, uwierzcie mi, można się zakochać. Tylne lampy może już takie bardziej klasyczne, z tyłu mała rejestracja, nad nią klapa bagażnika, ale pod tym efektownym nadwoziem kryła się sprawdzona technika, bardzo nowoczesna jak na owe czasy, silniki D O H C, czyli dwa wałki umieszczone w głowicy. Zresztą zobaczcie, tutaj już jest wersja, jedna z ostatnich wersji rozwojowych tego silnika w tym samochodzie. Była jeszcze wersja Volumex z kompresorem, natomiast tutaj mamy wolnossące dwa zero. Początkowo Fiaty sto dwadzieścia cztery Spider można było kupić nawet z silnikiem jeden cztery, później gama ewoluowała, pojawiały się nowe jednostki jeden sześć, jeden osiem i wreszcie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku na rynku amerykańskim pojawiła się wersja z silnikiem dwulitrowym. Ten egzemplarz pod maską ma silnik już zasilany wtryskiem paliwa, a nie tak jak było to w poprzednikach gaźnikiem. Rozwija sto trzy konie mechaniczne. Wersja jest z katalizatorem, bo rynek amerykański rządził się swoimi prawami i trzeba było robić samochody z katalizatorem. Z jednej strony tutaj katalizator dla samochodów z Europy dużo wymagań, a z drugiej strony ich samochody paliły Dziesiątki litrów na sto kilometrów i nikt się tym nie przejmował. Nie wiem, o co chodzi, ale jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to prawdopodobnie chodzi o pieniądze, a jeszcze gorzej, jeśli chodzi o politykę. Yy, popatrzcie, jaki wzorowy porządek jest pod maską. Tutaj nawet na głowicy widać napis U S A, także już nie mamy wątpliwości, skąd ten samochód do nas przybył. Zwróćcie uwagę na te wszystkie nalepeczki, naklejeczki. Bardzo fajnie umieszczony wlew do spryskiwacza, o tutaj zaślepka. Mówiąc o silnikach, jakie były stosowane we Fiacie sto dwadzieścia cztery, trzeba powiedzieć, jak bardzo one były nowoczesne, nie tylko jeżeli chodzi o to, że miały podwójny wałek rozrządu w głowicy, ale także dlatego, że były napędzane paskiem rozrządu. Wówczas to było prawdziwe odkrycie. Silnik pracował między innymi ciszej dzięki temu. No ale o silniku mogę Wam długo opowiadać. Myślę, że o tym możecie sobie poczytać w wielu naprawdę ciekawych artykułach. Natomiast poczujmy ten samochód, przejedźmy się nim i zobaczmy, jak te rozwiązania, jak ta teoria, y, zderza się z praktyką. I wnętrze przeznaczone dla dwóch osób, kierownica Nardi, taki charakterystyczny gadżet, chociaż nie oryginalny, to naprawdę ceniony przez miłośników motoryzacji klasycznej. Wnętrze beżowo-budyniowa skóra, nie znam się na kolorach. Może w nim zasiądziemy i pokażę Wam, co z czym się je. Tu może to słabo widać, ale tutaj jest zdublowany numer V I N, zaczynający się od liter Z F R, a nie Z F A. To nie jest błąd, po prostu V I N jest odpowiedni dla Pininfariny, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Fiat wycofał się z rynku amerykańskiego i na jego miejsce samochody były sprzedawane pod marką Pininfarina. Fiat sto dwadzieścia cztery po prostu był nazywany już wtedy Pininfarina. Takie miał logo i nawet taki miał V I N, więc wszystko jest zgodne z prawdą. Yy, zwróćcie uwagę teraz na liczniki, takie w chromowanej obwódce. Tu już widać trochę te lata osiemdziesiąte, ten zegarek, te, yy, wloty powietrza. Natomiast tu jeszcze mamy taką klasykę. Prędkość maksymalna to sto siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Licznik jest wyskalowany do stu osiemdziesięciu. Obrotomierz, wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej w Fahrenheitach, yy, wskaźnik ciśnienia oleju i oczywiście wskaźnik poziomu paliwa. Tutaj mamy zegarek, już takie lata osiemdziesiąte, podświetlanie, yy, wskaźników, antena, elektrycznie sterowane szyby. Ta ikonka z walizeczką służy do otwierania bagażnika, światło awaryjne, zapalniczka, napis Pininfarina, oryginalne radio, pięciostopniowa skrzynia biegów, no i taka urocza wręcz popielniczka. Zwróćcie uwagę jeszcze na tą niepozorną lampkę, w sumie nic specjalnego, ale taką samą mieli na wyposażeniu fabrycznym właściciele chociażby Lamborghini Diablo. Mógłbym jeszcze mlaskać na temat, yy, sterowania wentylacji. No jest to wszystko pięknie zrobione.
Dźwignia hamulca pomocniczego też wspaniale, ale chcę, żebyście poczuli ten samochód, a tym bardziej, że zbiera się na deszcz, więc musimy się sprężać. Ten silnik jest już na wtrysku, więc kultura pracy też będzie wyższa. I lecimy po przygodę, żeby pokazać Wam, jak jeździ ten wspaniały, klasyczny roadster z równie wspaniałym silnikiem. Oczywiście nie muszę chyba przypominać, że napęd jest dystrybuowany na oś tylną. Jest drążek Panharda, przez co te tylne opony zawsze są pod jednakowym kątem. Auto powinno się dobrze prowadzić. W związku z tym zobaczymy, jak jest w praktyce. Mamy cztery hamulce tarczowe. No taki też wyróżnik włoskich konstrukcji już w latach sześćdziesiątych, podczas gdy konkurencja z Anglii nie miała tak dobrego układu hamulcowego. Bardzo ładnie wchodzą biegi, naprawdę świetnie, to sama przyjemność, chociaż skoki lewarka są dosyć długie. Widzicie? Spójrzcie, teraz z czwórki przełożymy sobie na trójkę. Dosyć długo to jest, ale wszystko wchodzi jak nóż w masło. I to takie dobrze roztopione. Układ hamulcowy też fajnie reaguje. Kierowniczy, może nie tak jak we Fiacie X jeden przez dziewięć, ale zupełnie, zupełnie dobrze. Trzeba pamiętać, że to jest konstrukcja jednak trochę starsza, ale przyjemność z jazdy tym samochodem jest no niekłamana. Naprawdę w ogóle ten egzemplarz jest taki zwarty, fajnie zachowany, to wszystko pracuje tak, jakby niedawno opuściło fabrykę, więc, więc jest to przyjemne. Te rączki, te gałki, ta kierownica tak, taka drewniana, bardzo przyjemna w dotyku. I za co jeszcze ceniono sto dwadzieścia cztery Spider? Między innymi za to, że już stają, stojąc nawet na światłach, można było jednym ruchem ręki złożyć dach bądź założyć, w zależności. My zaraz to Wam pokażemy, bo był to jeden z nielicznych samochodów, w którym można było tak szybko sobie to załatwić, tą sprawę. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Na razie jeszcze posłuchajmy tego silnika, tego dzieła sztuki inżynierskiej sygnowanego nazwiskiem Aurelio Lamprediego. O nim też mówię co czwartym filmie. Może nie tak często jak o Giorgetto Giugiaro, ale gość zrobił kawał wspaniałej roboty.
Tu przez to, że mamy wtrysk, to ten silnik jest taki już grzeczniejszy, jedzie się praktycznie jak współczesnym samochodem. Widoczność jest dobra. Zwróćcie uwagę jeszcze na te lusterka. Przypomina mi się tutaj Lancia Beta H P E drugiej serii. Wtedy też tam wprowadzono bardzo podobne rozwiązanie, że lusterko opiera się na szybie, ale jest sterowane z wewnątrz. Może ten samochód stracił już troszkę uroku godnego lat sześćdziesiątych, ale za to, ale za to zyskała na tym praktyczność. Jeżeli jesteśmy na światłach, to pokażę Wam, jak złożyć dach. A robi się to mniej więcej tak. Słowo o osiągach. Przyspieszenie od zera do stu tego samochodu to dwanaście i dwie dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna sto siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Maksymalny moment obrotowy rozwijany jest przy trzech tysiącach trzystu obrotach na minutę, więc to nie jest taka, yy, japońska wiertarka. Chociaż ten samochód naprawdę też fajnie pracuje na wysokich obrotach. Redukcja. I widać, że to jest Fiat. Po prostu czuć, czuć, czuć ten klimat. Yy, no i tak jak powiedziałem, tu bardzo szybko się zakłada ten dach. Można też go złożyć. O! I w tej chwili mamy kabriolet, albo założyć i mamy kabriolet z dachem. Widać trochę, że ten samochód był budowany w manufakturze, że to wszystko jest takie robione nie na taśmie montażowej, tylko właśnie dobrymi karoserzami formowane w oparach lekkiego wina i posmaku makaronu. Chociaż wnętrze jest bardziej budyniowe niż makaronowe, ale jest równie smaczne. Nie wiem, co kto lubi, ale ten samochód był lubiany, był bardzo dobrze sprzedającym się modelem, bo wyprodukowano go około dwustu tysięcy egzemplarzy, no i produkowano go bardzo długo. Wiadomo, jeżeli chodzi o samochody miejskie, one sprzedają się w milionach, natomiast tutaj nie zapominajmy, że kabriolety to jednak jest zwykle drugie, trzecie auto, no i też wolumen sprzedaży jest niższy w takich klasach jak właśnie samochody typu cabrio. Ale był to taki evergreen, jak to się mówi, samochód, który nie tracił swojej świeżości. Fakt, że on wytrwał do drugiej połowy lat osiemdziesiątych, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku zakończono wytwarzanie tego modelu.
Cały czas jednak przez tyle lat znajdowali się kupcy, mimo że auto no, stylistycznie nie było jakoś modernizowane i cały czas było widać te lata sześćdziesiąte. No ale cóż, Porsche dziewięćset jedenaście też było cały czas osadzone stylistycznie w latach sześćdziesiątych, a mimo to zdobywało bardzo dużą rzeszę wiernych mu właścicieli. Na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że samochód też podobał się tak jak mi, że trochę poczuliście, jak się tym autem jedzie. Siedzi się wyżej niż w takich normalnych kabrioletach fiatowskich z tamtego okresu, to jeszcze też warto podkreślić, ale naprawdę bardzo przyjemne auto, takie zwykłe i niezwykłe, zwyczajne i niezwyczajne. Na zakończenie chciałem jeszcze podziękować Bartkowi za udostępnienie tego wspaniałego egzemplarza do filmu. Poziom dbałości, poziom wiedzy tego człowieka na temat klasycznych Fiatów po prostu mnie zawstydza. Naprawdę. Teraz widzę, jak należy dbać o samochody, bo jego auta są wymuskane po prostu. Dobra, ale już nie będziemy go tak chwalić, żeby się nie zrobił tak czerwony jak Fiat X jeden dziewięć, którego też możecie zobaczyć na moim kanale. Jeżeli samochody tego typu Wam się podobają, to zapraszam Was do subskrypcji i na kolejne odcinki. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!